Nazywam się Magdalena Ochońska, jestem pracownikiem Bonifratorskiej Fundacji Dobroczynnej w Konarach. Jestem trenerem pracy i zajmuję się promocją i działaniem na rzecz rozwoju fundacji. Z Pauliną pracuję na, nad rozwojem promocji fundacji, nad rozwojem szczególnie kilku działów. I te, i te rozmowy, i te nasze zadania, które dostaję od Pauliny, pozwalają mi inaczej spojrzeć na, na filozofię budowania marki i na filozofię tworzenia dobrego kontaktu z klientem. I to jest dla mnie niesamowicie ważne, bo nikt mnie tego nie uczył nigdy, więc jestem bardzo wdzięczna za ten spędzony razem czas i mam nadzieję, że będą to dobrze spędzone godziny i, i, i dobrze wykorzystany ten czas w przyszłości. Głównie dla dobra naszej fundacji.
Mhm. Co najbardziej Ci się podobało podczas spotkań, w ogóle, znaczy w ramach całej współpracy?
Konkrety, to znaczy konkretne zadania, realizowanie zadania i odnoszenie się do konkretnych działań. To znaczy konkret, po prostu konkret. Robimy to, to i to, oceniamy to, to i to, planujemy robić to, to i to i dla mnie to jest, i dla mnie to jest korzystne. Ja, ja lubię tak pracować, być może dla kogoś innego byłoby to nużące, ale dla mnie jest to najbardziej efektywne.
Mhm. Jak myślisz, jaki efekt ta współpraca przyniesie waszej organizacji?
Mam nadzieję, że dobry.
<laughs>
<laughs> Nie no, nie, nie no, myślę, myślę, że um, sprofesjonalizowanie działań i usystematyzowanie działań. Myślę, że, myślę, że to.
Okej. Super, super, super. Poleciłabyś współpracę z Social Movers Hub innym organizacjom?
Tak, poleciłabym, jest to dla mnie przyjemność i osobista sympatia, więc myślę, że myślę, że tak. Okej.
Ja też Tobie, Magda, bardzo dziękuję za współpracę z Tobą, z całą organizacją. Dla mnie też to była duża przyjemność patrzeć, jak i się rozwijasz, i rozwijasz całą organizację, cały wasz społeczny biznes i jestem bardziej niż przekonana, że, e, że on się będzie rozwijał coraz szybciej, coraz bardziej i trzymam mocno za was kciuki.
Bardzo dziękuję. I czyńmy razem dobro. Czyńmy razem.
Dokładnie, dokładnie.